Witajcie znów w przeklętej tej zimowej Rosji, w cholernym Stalingradzie, gdzie gonimy cholernych Niemców za pomocą cholernego karabinu. Tym razem będzie to towarzysz snajper, tam w tle to tak widać, tutaj tak miga. No i to jest już ostatnia misja z rozdziału Bitwy o Stalingrad, a także z kampanii radzieckiej. No więc zacznijmy tą ostatnią podróż dla naszego bohatera Wasilija Kozłowa. No więc tak. Naszym pierwszym zadaniem jest zabezpieczenie zachodniego skrzydła ratusza, co z pewnością bardzo chętnie wykonamy. Do domu, do domu, do domu. Ta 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 la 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 la. No dobrze, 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 dobrze. No i tak, ta misja po części jest wzorowana na Wrogu Bram. Ten, kto siedział wczoraj przed telewizorem, mógł zobaczyć ten film w stacji jakiejś telewizyjnej, nie pamiętam, ale wiem tak, że wczoraj był puszczany Wróg u bram. Ach, dobrze. No i teraz zaczyna się pojedynek snajperski.
Good. Now wait for Pavel to get that bastard's attention.
Tam gdzieś tam.
Pavel, do it. Yes, comrade.
Gdzie on jest? Tam go widziałem. Nie, nie, nie. Nie widzę kompletnie dziada.
Red building, second floor!
Czerwony budynek, drugie piętro. To jest czerwone. Raz, dwa. Tu, nie no. Nie widzę go. Tam chyba nie. Jezu. Gdzie jest? Nie. O, tam jest, tam jest, tam jest. Tam chyba go... O, jest, jest, jest.
He's dead.
Ach, się schował.
Good shot, comrade.
Nie żyje, nie żyje. A, dobra, jest, jest, jest.
Now let's move on. We still have to secure the rest of City Hall.
No to się pojedynek snajperski się ujawnił i mój talent do bycia nie snajperem też się ujawnił. Teraz hyc i ta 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 i granat!
German grenade, move!
Wymiana granatami, super. Taką dyplomację to my lubimy. I do boju przeładowane, więc ruszamy.
To. Jak to? Przecież ja was do każdego po kilka kulek i co? I nic? O, żeż, no nie ma, no to jeszcze raz. No to macie jeden granat, macie drugi granat, macie trzeci granat. O kurde, chyba w siebie tym granatem rzuciłem. Ale jestem świetny. Daj fascist. Kill all. I teraz jeszcze wam poprawię z rakietnicy. Mam nadzieję, że się dobrze czujecie. No. Komuś jeszcze wytłuścić, że ze mną to się nie ten. Że ze mną nie warto tak negocjować, bo ja mam... Nie wiem, mam rakietnicę, mam MP40, jestem Rosjaninem z rasowo niemiecką bronią. O właśnie, o to może tak już mówimy tutaj o historii. To Panzerschreck. Taka niemiecka bazuka. I jest to dobre powiedzenie, że jest niemiecką bazuką, gdyż właśnie powstał na bazie bazuki. Jest rok 41, o ile się mogę się mylić, 41 lub 42. I Niemcy, ciężkie walki w Afryce, Niemcy zdobywają dwa sprawne egzemplarze Niemcy niemieckie bazuki zdobywają. Amerykańskich bazuk, no i biorą je do siebie do zbadania. No i po zbadaniu stwierdzają, że jest to dobra broń, ręczna broń przeciwpancerna. No i ulepszają ją i tworzą własną wersję o nazwie Panzerschreck. No i taka wersja się zachowała. Był to Panzerschreck, taka dużo lepsza, ulepszona wersja. Dobra, to potrzebuję coś celniejszego. Dobrze, niemiecki karach, bo jesteśmy teraz... Tylko gdzie oni mają karabin maszynowy? Ja chętnie rozwalę karabin maszynowy, jak będę wiedział, gdzie oni mają ten karabin maszynowy. Nie wiem, no ale... W kolano dostał. Dostał. Dobra, nieważne, będziemy walczyli w budynku. Ech. Chwila. Chwila, ja sobie Panzerschrecka wymienię na MG, a na MP. Deprzyj falę niemieckich ataków. No dobra, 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 bo nie ma ten. Dobra, jest, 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 jest. Gniazdo czerwonych karabinów maszynowych. To jednak się przyda celownik lunetyczny. Nie, to nie, tam, okej. Okej, stanowisko zdjęte.
Pięknie, pięknie, czyścimy, czyścimy. Szary budynek, dobra. Okej, poprawione. Dobra. Poprawimy mu z MP. Ten jeden strzał. Okej, chyba wystarczyło. I teraz idziemy, dobra, druga fala odparta. Ale biegasz, ale biegasz, ale kombinujesz. No chodź, bawimy się w berka. Berek nazista. I tutaj się, a nie, nie schował się. Ta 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 ta. Masz go! Ha ha. Dobra, no już się zajmę tym MG na placu. Dobra, ale gdzie ten MG na placu? Dobrze, jestem twardy. Haha, chyba dostał. No, dobra, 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 ja chcę Niemców, ja chcę Niemców, ja chcę Close Quarters. Close Quarters Battle. Tak, ja chcę CQB. Jeszcze jacyś Niemcy chcą ustawić. O, tam jest jakiś karabin. Już nie ma karabinu. No, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze? Co się tak skradacie? No, jeszcze jakieś karabiny ustawiacie. Został ostatni atak do odparcia. O, zbliża się wrogi transporter, ale najpierw muszę posprzątać na korytarzu. Ale bajzel na tym korytarzu mają, no. Dobra. Gdzie jest ten half track? Haha. Trafiłem, nie trafiłem. Chybiony strzał. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Niech się zatrzyma. Zatrzymaj się. No zatrzymaj się. Trafiłem. Zrzucę tam na dół granat. Wezmę Mosina i Mosin będzie mi służył do... O, dzień dobry. Dobra. Chyba go rozwaliłem. Nie ma nigdzie żadnego chętnego? A kurde. Nieważne. Jakiś karabin tutaj szyje z tego co widzę. Dobra, karabin załatwiony. Ale tam widzę chyba jeszcze karabin. I ostro dają, ostro dają im czaszki, no. Dobra, karabin załatwiony. Pach, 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 pach. Haha. Szybkostrzelny wydalec. Wydalec pocisków, patyczków do uszów. No, dawać Niemców, dawać Niemców.
Well, fearless Comrade Vasily, it looks like our numbers didn't come up today.
No. Jeszcze chcę Niemców. Co jest?
Not yet, anyways.
Ciach, ciach, ciach. Co? Koniec? Czyżby to był koniec? Czyżby ten odcinek musiał być tak krótki? No, to co? Nie no. Nie wypadałoby tak zaczynać kampanii brytyjskiej. Bo to już to tak wykracza poza content. No to może tak. Patrząc sobie tutaj, oglądając ich przerażone miny. Tak i tak, o, to może takie podsumowanie. No i w tych kilku krótkich, przyjemnych, nieprzyjemnych odcinkach przelecieliśmy całe 2 lata w Stalingradzie. Ale nie martwcie się, do Stalingradu jeszcze wrócimy, ale to dopiero podczas, no to dopiero 21 grudzień i okolice tych dni, kiedy to będzie na kanale widniał również Call of Duty, ale nieco nowszy. Co nie znaczy, że zupełnie nowy. I drugowojenny, ostatni drugowojenny, czyli Call of Duty World at War. No i tak, może słowem wyjaśnienia. Wczoraj nie było World of Tanks. World of Tanks na razie zaprzestanę produkować na rzecz innej serii. Jeszcze nie wiem, co wstawię w miejscu World of Tanks, ale World of Tanks raczej nie będzie tą grą, która będzie w piątki występować, gdyż nie ma tam o czym gadać. To jest tak, jakbym chciał gadać o niczym, a o niczym nie chcę gadać, bo to tak... No nie byłoby to przyjemne. No i tak myślę, czy by czasem nie wstawić Far Cry'a drugiego, ale no, Far Cry drugi albo Bad Company 2, tudzież coś bardziej ambitnego, czyli Face of War, Oblicza Wojny, taktyczny, drugowojenny, dość skomplikowany taki twór stworzony przez... Chwila, już sprawdzam. Pudełko mówi, że stworzyło Ubisoft, One Company, Bestway i tak dalej. No, Face of War, no to jest ciężka gra. To nie ma łatwe rzeczy, więc chyba jednak to będzie Face of War, tak sądzę. No i co? No i co jeszcze wam mogę powiedzieć? No, wszystkiego najlepszego z okazji Mikołaja. Mam nadzieję, że był bogaty i że nie szczędził swojego miejsca w worku na przyniesienie dla was prezentów. Mam nadzieję, że zakończenie kampanii radzieckiej było ciekawe, moje tłumaczenie było znośne i zapowiedzi były ciekawe. Ciekawie, ciekawie, ciekawe. Powtarzalny jestem. No, dziękuję za uwagę.